Siemano kolano, jesteśmy w grze, w której chodzi o uciekanie przed szczurem, ogromnym szczurem, a właściwie tą myszką, bo to jest taka słodka myszka, której się oczywiście nie boimy. I na samym początku, żeby się tutaj dostać, musimy klikać w ser. Cheese, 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 cheese i jak klikniemy 30 razy, to otwiera się przejście do świata sera. Świat sera. Witamy w świecie sera. Idziemy w takim razie tutaj. Mamy extra life, to zakupiliśmy sobie za 28 robuxów, jak widzicie, więc jest nice. I wychodzimy właśnie z safe zone, żeby tutaj coś znaleźć, żeby coś złapać. Czekajcie, czy ja tutaj coś słyszę? Nie, póki co tutaj nic nie słyszę. Tu jest jakiś stołek, nie wiadomo po co. Ej! Słyszę coś. Dobra, podgłośnię wam troszeczkę, bo tutaj słychać jakieś dźwięki. Tutaj... O! A! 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 O! O, jejku, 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 jakie straszne. Dobra, ściszyć muszę. Ja, te dźwięki są straszne. Ej, no ona znowu mnie tutaj goni. Patrz, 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 patrz. Ale śmieszna myszka. I ona se wraca. Dobra, chodźmy od drugiej strony. Ja nie mogę, widzowie, ta gra już jest straszna, już widzę. Jak będziemy tylko słyszeć to chodzenie, to od razu uciekamy. No nie. Znowu je słyszę. Dobra, biegnij tam, ziomek. Biegnij ty pierwszy ziomek. O! Dobra, poszedł za nim. Poszedł za nim, dobrze, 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 idziemy za nią, idziemy tutaj. Myszka czegoś chroniła tutaj, mam wrażenie, że ona czegoś tutaj chroniła. Słyszę cały czas, jak tutaj tupta ta myszka. Ona czegoś... Okej, tutaj są drzwi, czerwony klucz potrzebuję, dobra. Czerwony klucz, tutaj będzie gdzieś czerwony klucz, mówię wam. Ale jazda. Pierwszy raz jestem w tym labiryncie, tak na dłuższą metę. Not bad, okej, bo mam już pierwszy. Jeden raz byłem w tamtym miejscu, gdzie był tam ten stoliczek taki, co nie? I tam zdobyliśmy kawałeczek tego serka. Teraz mamy już drugi serek, widzicie? I już jest not bad. O, trzeci serek. O, nice. Mamy zielony klucz, okej. I słyszę tam... Coś tam słyszę. Widzowie, coś tam słyszałem. Pierwszy raz jestem w tej części labiryntu tutaj, w tym tutaj labiryncie. Więc zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, mamy już trzy serki. Ajajaj, to jest tak ciemno. Dobra, mamy kolejny serek. Wow, I don't know what to put here. Okej. <laughs> Dobra, słuchajcie, mamy już cztery serki. Ja i chciałbym ten czerwony klucz. Mamy zielony klucz. Nie wiem w sumie, po co mi zielony klucz. Oj, oj, oj. Ja tam mam przeskoczyć? Dobra, skaczę. <laughs> Nie! Nie! Spadłem na dół gdzieś. O! Zielony klucz! Dobra. Dobra, dostałem się gdzieś. Co to jest? Co to jest? Oj! Co to za miejsce? Co tu się dzieje? Jakaś kamera. Dobra, musimy zgadnąć kod. 2483, to jest to kod? To jest ten kod? Dobra. 2. Wpisz 2. A nie, co ja robię? A, muszę podejść, dobra. 2, 4, 8, 3. Nie, błędny. No to co ja mam, jak ja mam to zgadnąć? Dobra. Muszę inaczej wpisać. Dobra, 3, 8, 4, 2. 3, 8, 4, 2.
Jest! Udało nam się! Dobra, idziemy w takim razie dalej, ale ta gra jest troszeczkę straszna, powiem wam szczerze. Mamy kolejny serek. Nie da się zmienić perspektywy. Mam klucz na przykład, idę z kluczem. Najwyżej kogoś rzucę kluczem. Siema! Przyszedł Wojtek. Przyszedł Wojtek. Tu jest jedna lampka. A gdzie jest ten szczur jeden? Gdzie ten szczur? Szukamy szczura. O nie. Słyszałem, że on chyba tutaj chodzi gdzieś. Ten szczur taki jeden. Dobra, nie wiem, czy my jesteśmy w dobrym miejscu. Widziałem tam kogoś. To jest człowiek. Siema, człowieku. Siema, człowieku, idę ci. Czemu nie mogę? Nie mogę szybko biegać. Czemu tak wolno biegam? Well done! Yes! Dobra, udało nam się. Coś udało nam się w końcu. Dobra, co dalej? Ha, ha! O nie. Dobra, uciekamy stąd. Uciekamy stąd. Aaaa! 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 Goni nas znowu ser! Nie! Na stół, na stół! Aaaa! Uciekam, uciekam! Jest! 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 Uciekłem przed nim! Jakim cudem on mnie nie rozwalił? Jakim cudem on mnie nie rozwalił? Uuu. Okej, dobra, dobra. 5 na 9. Co to jest? 5 na 9. Co to jest? O! Mamy kolejny serek. How are you? Dobra, super, jest super. Bawi się bardzo dobrze. Czekajcie, da się tutaj przejść przez te drzwi? Te drzwi są zamknięte. Widzowie, dobra, czyli musimy iść dalej. Uff, nie ma wyjścia, musimy iść dalej. Mamy tutaj znowu te zielone drzwi. Green key. Przechodzimy. No nie! Nie chce mi się znowu tam iść. Ale chyba muszę. Dobra, próbujemy jeszcze raz tutaj iść. Zobaczymy, gdzie nas tym razem zaniesie. O! Jesteśmy znowu w tym samym miejscu i tym razem jest tutaj czerwony klucz. I gra jakieś radyjko. I mamy pitku. Dobra, mogę wypić to pitko? Dobra, pijemy pitko. Bloksy! Elo! Dobra, wypiłem sobie pitko. Mamy czerwony klucz, więc idziemy do exit. I teraz... Oj, już myślałem, że nas wydostanie. Dobra, teraz musimy przejść do obby, ale mamy czerwony klucz, więc z tym czerwonym... Aj, jeszcze jakieś chodzenie. Z tym czerwonym kluczem możemy już na spokojnie sobie przejść do kolejnych drzwi, co nie? Ej, no jakie to jest trudne! Halo, halo. Dobra, ten klucz mi przeszkadza. Op, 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 op. Okej, udało się. <laughs> Haha, mówiłem, że ten klucz mi przeszkadza. Op, op, op. Jest, udało się. Świetnie. Kolejny ser! Pyk! Mamy 7 na 9 serów. Dobra, cool. I co teraz? Możemy tutaj przejść? Red key mam. Nie, dobra. Czyli wychodzimy exit. Exit. Okej. Znowu jesteśmy w tym miejscu. Ja potrzebowałbym jakąś deskę. Uwaga. Hopa! Tam jest niebieski klucz, widzowie. Oj. Słyszałem tam jakieś... Słyszę tam jakieś tuptanie. Widzowie, słyszę tam jakieś tuptanie. Safe zone! Ha! Jesteśmy w safe zone, dobrze, ale już tak daleko przeszliśmy, widzowie. Mamy red key, mamy czerwony klucz. Z tym czerwonym kluczem, gdzie ja miałem pójść? Pamiętam pokój z czerwonym kluczem. Dobra, ej, nie mów, że tutaj idzie ten gamoń.
Nie idzie, dobra, idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Gdzieś tutaj był czerwony klucz, co nie? Czy nie? Tam jest ser. Okej, widzę, że tam jest ser. Oj, tam ktoś idzie, tam idzie, tam idzie. Oj, widzę, jak ta laska ucieka, patrzcie, bo ona ucieka przed tym szczurem. Ona przed tym szczurem ucieka. Tutaj? Nie, tutaj nie. Oj, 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 oj. Gdzie były te czerwone drzwi? Szukamy ich. <gasps> Oj. Oj. No nie! Szczur mnie goni! Szczur mnie goni! Szczur mnie goni! Dobra, udało mi się. No nie, zostaw mnie, szczurze! Dobra, extra life. Zjem to i coś się stanie? Jem to. Nie, nic się nie dzieje. Dobra, idziemy znowu. Słuchajcie, musimy iść. Musimy iść. O kurczę, goni mnie. Goni mnie! Nie da rady tam przejść, widzowie, nie da rady tam przejść. Dobra, biegnę, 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 uciekam stąd. Aaaa! Goni mnie! Czerwony klucz, czerwony klucz, on musi mnie uratować, czerwony klucz, mamy czerwony klucz! Jest, mam deskę! Mam deskę. Mam deskę, już wiem, po co mi ta deska. Czerwony klucz. Co jest grane? A, on przez to nie może przejść. Ha, lamus. Ha, lamus. Dobra, teraz musimy iść, czekajcie. Muszę pamiętać, dokąd pójść, czekajcie. Muszę znaleźć to przejście do zielonego świata i z tego zielonego świata, tak, przedostać się z powrotem dalej. Tak mi się wydaje. Gdzie były te zielone drzwi? Muszę je teraz znaleźć, widzowie. Jak mi się uda, to będzie super. 7 na 9, patrzcie. 7 na 9. Co tutaj jest? Elo, dobra. Dobra, ja idę tym tunelem, nawet nie wiem gdzie. Jest! Zielone drzwi! Mamy! I teraz skoro są zielone drzwi, znowu wracamy prawdopodobnie do tego miejsca, tak mi się wydaje. Okej. Tutaj był ten czerwony klucz, siema, dobra. I teraz musimy exit, okej. I teraz musimy w exit znowu, okej. I mamy tą deskę. Jest! I teraz przechodzimy po tej desce po niebieski klucz. I niebieski klucz jest najostatniejszym kluczem. Tylko gdzie były niebieskie drzwi? To jest teraz pytanie, widzowie. Niebieskie drzwi, potrzebujemy niebieskie drzwi. Dobra, w takim razie na pewno są gdzieś daleko. Stąd, okej, tutaj widziałem czy... Oj, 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 oj. Dam, już słyszałem, że tam jest ten szczur. Dobra, niebieski klucz. Niebieski klucz do niebieskich drzwi. Tu są czerwone drzwi. To źle, to źle, źle. Tutaj co jest? Tutaj jest zamknięte przejście. Dobra, mam już 7 na 9 serków. Czy ja muszę te wszystkie serki pozbierać? O, safe zone. Ale safe zone mnie nie obchodzi w sumie. Dobra, idziemy tutaj. Nie, tu nie. Tutaj idziemy. Słyszę. Słyszę go i widzę! Słyszę go i widzę! Słyszę go i widzę! Aaaa! A, tutaj, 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 tutaj jest! Uuu, yeah, boy!
Okej, dobra, to było risky. A teraz gdzie nas prowadzi? Oby do jakiegoś dobrego miejsca. No nie, kręcę się w kółko, widzowie. Jak ja mam tam przejść? Jak ja mam tutaj przejść? Gdzie jest niebieski klucz? Tutaj jest zielony. Gdzie jest do niebieskich drzwi? Muszę pomyśleć. Na pewno gdzieś tutaj już byliśmy. Słyszę znowu tego szczura, goni mnie szczur, goni mnie szczur. Goni mnie szczur. Dobra, uciekłem. Dobra, biegnę tu. Biegnę tu. Nie ma go tam. Jest git, jest git, jest git. Tutaj jest jakieś przejście. Tutaj gdzieś idziemy, bardzo długo. O, na górę, na górę, tak. Bardzo dobrze. Na górę. I wydaje mi się, że na górze będzie jakieś przejście. Tak, tak, na górze, na górze, na bank. Na bank. Tak, tak. Nie. Nie, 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 czekaj, ja tam nie zejdę. Dobra, muszę coś inaczej zrobić. Wydaje mi się, że muszę tutaj przejść przez to. Chyba, okej. I tutaj będzie pewnie jakieś niebieskie drzwi będą. Nie, no to jest ten stołek. O, tak! Niebieskie drzwi. Przeszedłem! Przeszedłem! Siema! I teraz uwaga. 8. Last one left. Dobra, ostatni został. Co to jest 30 sekund? Dobra, klikam to. Kliknąłem to. Nie wiem, co to robi. 30 sekund do czegoś. Nie wiem do czego za bardzo. A ja wiem do czego! Ja wiem do czego! Stop! Stop! Kliknij stop! Kliknij stop, bo ja teraz nie zdążę. Ja wiem do czego. Musimy pójść za tym kablem do drzwi, które otwierają przejście. Niech to wyczerpie się te 10 sekund i włączymy to jeszcze raz. To ja się napiję teraz Blobuxa. Blobux, uwaga, czyk. A wy możecie wbić na stronę wojanshop.pl. Pierwsza linia w opisie, jak widzicie, mam na sobie mega fajną, kolorową bluzę z teamu Wojana do białego rana, która jest mega wygodna, mega fajna, mega cieplutka, więc zapraszam, pierwsza linia w opisie wojanshop.pl, a my już lecimy, lecimy, lecimy. Musimy lecieć za tym, o właśnie, za tym kablem musimy lecieć. O nie! O nie! O nie! Ten kabel gdzieś indziej prowadzi. Tu, tu. Dobrze, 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 przeszliśmy przez ten kabel. Tu, tu nie. O tak, tak, mamy dziewiąty! The door is open, be careful. Dobra, uciekniemy przed tym szczurem. O nie, tutaj ten szczur jest faktycznie. Dobra, ja pamiętam. Ojejku, jejku, on tutaj może być. A! On tutaj jest. A! Ucieknij, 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 ucieknij. Ja! Tutaj muszę iść. Dobra, jest bezpiecznie. Okej. Okej, jest bezpiecznie, jest bezpiecznie, jest bezpiecznie. Tutaj były drzwi? Gdzieś były drzwi, pamiętam. Tutaj. Gdzie były te drzwi? Czy on mnie goni? Nie wiem. Gdzieś były te drzwi, pamiętam. Kilka razy na nie trafiałem. O nie, idę do złego miejsca prawdopodobnie. A! Jest! 9 na 9 to są te drzwi, widzowie! Tym samym opuszczam tą komnatę śmierci. Śmierdzi. Mi tu śmierdzi tym szczurem. Nara! I uwaga, czy to jest koniec naszej historii?
Co jest grane? Trzy kropki są. Trzy kropki są, coś się ładuje. A, uśmieszek! Beka. Aha. Dzięki, wyrzuciło mnie. <laughs> Haha, dobra, przeszliśmy grę. Poszło nam bardzo sprawnie, bardzo szybko. Bardzo się cieszę, dziękuję bardzo za oglądanie. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się, zapraszam do sklepu wojanshop.pl. Dajcie znać, jak mi poszło. Eluwa, pół!